Gdy słuchamy historii o synu marnotrawnym, to w sumie się zgadzamy, że dobrze mu, że cierpiał z powodu swojej głupoty, z powodu tego, że roztrwonił majątek i że dlatego go spotkały nieszczęścia, nie mógł się najeść, musiał paść świnie i tak dalej. To sprawiedliwe, byśmy powiedzieli. Ale o wiele mniej sprawiedliwe wydaje nam się, że Bóg niekiedy dopuszcza cierpienie na Izrael, który odchodzi od Niego, grzeszy, a Bóg wtedy pozwala, żeby jego wrogowie, wrogowie Izraela, najechali to królestwo i żeby wzięli Izraelitów w niewolę. A dlaczego to miało być mniej sprawiedliwe? Tak, bardzo trudnym tematem jest temat Bożego gniewu. Tego, że Pan Bóg dopuszcza na nas nieszczęścia również po to, żebyśmy zatęsknili za Jego prawem i za Jego dobrem. A niekiedy tak się dzieje. Trzeba nam pamiętać, że gniew Boży to nie jest takie codzienne narzędzie Pana Boga do tego, żebyśmy od Niego nie odstępowali, czy żebyśmy do Niego wrócili. Nie, gniew Boży to ostatnie słowo miłości. Kiedy wszystko inne odrzuciliśmy, to wtedy Bóg dopuszcza niekiedy, że spotyka nas nieszczęście, żebyśmy wrócili do Niego. I co prawda to jest taka perspektywa, która pewnie was jakoś nieszczególnie dotyczy, bo żyjecie z Panem Bogiem, bo staracie się być blisko Niego. Niemniej jednak, jeśli spotyka cię w życiu nieszczęście, to zastanów się, czy nie dzieje się tak dlatego, że pozwoliłeś sobie być sierotą. Kimś, kto porzucił ojca, kimś, kto odszedł od niego. W Ewangeliach i w Piśmie Świętym sierota i niewolnik to bardzo blisko znaczne terminy, ponieważ niewolnik jest kimś, kto nie ma rodowodu i dlatego nie może dziedziczyć, nie ma własności. Niewolnik to ktoś, kto nie ma oparcia o swoją rodzinę, o swoich przodków, czy o, swoją, o swoje plemię. Sierota podobnie jest zostawiony sam sobie, musi sam sobie radzić. Wtedy, kiedy decydujemy się na to, żeby odejść od Boga, kiedy grzeszymy i nie słuchamy proroków, których On do nas posyła, kiedy odrzucamy Jego miłość, stajemy się jak niewolnicy. Stajemy się jak ci, którzy nie mają obrony, jak ci, którzy nie mają rodowodu, jak ci, którzy nie mogą dziedziczyć żadnego dobra. I odczuwamy konsekwencje zła, w które wdepnęliśmy. Tak, i to też jest wołanie Boga do nas.
Często osądzając innych ludzi, wydajemy sąd o nas samych, to znaczy świadectwo, kim jesteśmy. No można nas poznać po tych osądach. Bo zapominamy, że prawdziwy nauczyciel czy mistrz musi najpierw umieć naprawdę słuchać. Dobrym nauczycielem jest nauczyciel, który umie słuchać swoich uczniów, który ciągle się czegoś uczy. Zapominamy o tym, że także w dzieciństwie uczyliśmy się mówić, słuchając naszych rodziców. Powtarzaliśmy przecież słowa, które oni wypowiadali. Lubię też to porównanie, chociaż teraz już rzadziej to niż kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu można zauważyć, mianowicie mistrzostwo w zawodach rzemieślniczych. Kiedy taki kowal uczył swojego ucznia, tak? Uderzał młotem, dawał ten młot swojemu uczniowi do ręki, mówił, no uderz tak samo jak ja, powtórz to. I tak długo ta nauka trwała, aż on po prostu potrafił idealnie, perfekcyjnie naśladować swojego mistrza. Później dopiero doskonalił artystycznie swój warsztat. Zatem wydawanie sądów często mówi o nas samych więcej niż o innych. Pamiętajmy, że pycha kroczy przed upadkiem. Możemy czasami być tak przemądrzali, tak już najlepiej wiedzieć o wszystkim, że już nie docierają do nas żadne uwagi ze strony innych ludzi. Jeśli chcesz zacząć reformę świata, reformę Kościoła, to naprawdę zacznij ją od reformy własnego serca i własnego postępowania. Bez tej reformy nie jest możliwa żadna inna.